WIM przedstawia. Jak wszyscy wielcy bohaterowie Tom i Jerry są silni, odważni, a nawet umieją latać. Takich bohaterów jak oni nie widzieliście nigdy. To jest nasz teren! Przepłyną nawet morze. Pokonają każdego wroga. Wdrapią się na najwyższy szczyt, żeby uwolnić małą dziewczynkę.
Robin nie może się dowiedzieć.
Tom i Jerry mogą nawet tańczyć i śpiewać. To nikomu nie szkodzi. Tom i Jerry, wielokrotni zdobywcy Oscara, po raz pierwszy w filmie pełnometrażowym. WIM przedstawia film pod tytułem Tom i Jerry, ale kino. Żeby uratować małą dziewczynkę, Tom i Jerry muszą dokonać cudu. Muszą się zaprzyjaźnić.
Kot i mysz przyjaciółmi? Nie ma mowy. Nigdy.
Zapraszamy do kina.